Maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Specjalnie na święta Lindt Maître Chocolatier stworzyli prezent z wyśmienitej czekolady Lindt. Wyjątkowego misia Lindt Teddy z zawieszką w kształcie serduszka.
Rozkoszuj się magią świąt z czekoladowym misiem Teddy i kalendarzem Teddy od Lindt.
Nowa, nowa, nowa oferta! Od czwartku w Kauflandzie napój probiotyczny Danone Actimel osiem buteleczek w opakowaniu dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a papier toaletowy Velvet cztery lub osiem rolek tylko osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Uwielbiam święta.
Mamo, a co tacie pod choinkę? A ty? Co byś chciała?
Chwili dla siebie. To najlepszy prezent. Hmm, wiem. Tacie olejek do brody, a Basi może masażer do twarzy. Podaruję im czas dla siebie, ale swoich piętnastu minut nie oddam. Spokojnych świąt. Rossmann.
W Polsacie.
Kto chce być milionerem? Who Wants to be a Millionaire? Taki tytuł nosi oryginalny brytyjski program, którego lokalne wersje, w tym nasza polska, były i są nadawane w ponad stu krajach świata. Globalny rekord popularności chyba nie do pobicia. Zatem kto chce być milionerem? Tak, chciałbym. A jak się wygrywa milion?
Możemy się przekonać.
Poprawna odpowiedź. Blondynka. O, niestety.
Poproszę ciebie, Hubercie, o pomoc.
dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Świetna gra, dziękuję bardzo. Ćwierć miliona masz, wiesz co będzie dalej?
Wiem.
Pytanie za?
Pół miliona.
Milionerzy. Premierowe odcinki. Od poniedziałku do czwartku o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć w Polsacie.
Historia trzeciej Rzeszy i zbrodniczej ekspansji Hitlera.
Podbój Europy Zachodniej w roku czterdziestym sprawił, że Hitler uwierzył, iż jest geniuszem.
Niepublikowane wcześniej materiały i wnikliwe analizy ekspertów.
Gdzie to się zaczęło? Czy architekci Holokaustu od początku planowali masowe egzekucje? W Polsce Niemcy dokonali apokaliptycznych zniszczeń.
Otchłań. Narodziny i upadek nazizmu. Dzisiaj o dwudziestej drugiej w Polsat Doku.
Giganci pola bitwy.
Wystrzelony pocisk ważył czterysta kilogramów i trafił w cel odległy o dziesięć kilometrów. Były to wielkie opancerzone jednostki, których potężne działa mogły zasypać wroga nawałą ognia.
I wojenny rozwój techniczny.
Tytan ma gęstość dwukrotnie mniejszą od stali, ale jest niezwykle wytrzymały. Wykonana z niego broń jest więc lżejsza, lecz doskonale znosi obciążenia i napięcia.
Machiny wojny. W czwartek o dwudziestej drugiej w Polsat Doku. Parki narodowe to niezwykłe obszary przyrodnicze objęte ochroną.
Ten widok zachwyca.
To połączenie dziedzictwa kulturowego i historycznego.
Kilt jest powszechnie traktowany jako symbol Szkocji.
Otoczone unikatowymi ekosystemami.
Tu czas płynie inaczej.
To też ludzie, którzy pragną chronić planetę przed konsumpcjonizmem.
Trzeba dbać o naturę, żyć w sposób bardziej zrównoważony.
Świat z góry. Parki Narodowe. W piątek o dwudziestej drugiej w Polsat Doku.